Paweł Królikowski wciąż przebywa w szpitalu, stan aktora jest bardzo poważny. Mężczyzna podjął właśnie ostateczną decyzję, media podały smutne szczegóły. Paweł Królikowski trafił do jednego z warszawskich szpitali w grudniu zeszłego roku. Od tego czasu wciąż przebywa pod opieką lekarzy. Stan zdrowia aktora jest bardzo poważny, niedawno przeszedł kolejną groźną infekcję. Popularny artysta podjął ostateczną decyzję, to niezwykle smutne wiadomości. Paweł Królikowski wciąż w szpitalu. Problemy zdrowotne Pawła Królikowskiego zaczęły się już kilka lat temu, jednak nawrót choroby nastąpił w 2019 roku. Tuż przed minionymi świętami Bożego Narodzenia aktor trafił na oddział neurochirurgii w jednym z warszawskich szpitali. Od tego czasu pozostaje pod opieką lekarzy. Niedawno przeszedł kolejną operację, która zakończyła się groźną infekcją. Stan mężczyzny jest bardzo poważny. Popularny aktor podjął ostateczną decyzję w sprawie swojej pracy. Paweł Królikowski zrezygnował z funkcji prezesa Związku Artystów Scen Polskich. To niezwykle smutna wiadomość dla jego kolegów po fachu. Liczyli, że kreatywny i pełen pomysłów aktor zrobi wiele dobrego dla organizacji. Zarząd ZASP nie chce komentować medialnych doniesień. Musimy się spotkać i ustalić komunikat prasowy, powiedziała Faktowi Małgorzata Kożuchowska, wiceprezes ZASP. Paweł Królikowski rezygnuje z pracy. Królikowski objął funkcję prezesa Związku Artystów Scen Polskich w 2018 roku. Decyzja aktora nie została jeszcze oficjalnie zaakceptowana przez ZASP. Oficjalne stanowisko zostanie podane na stronie stowarzyszenia, kiedy rezygnacja zostanie przyjęta. Ma to nastąpić w marcu, poinformowała Izabela Kuzyszyn z komunikacji zewnętrznej ZASP.
Dzisiaj grzeje, 1. Gwiazda legendarnego serialu walczy z 4 stadium raka. Drastycznie się zmieniła, zdjęcie jest przygnębiające. 2. Córka Beaty Ścibakówny i Jana Englerta usłyszała diagnozę od lekarzy. 19-latka, wykryto u niej guzki, choć jest to wyjątkowo smutna decyzja dla całego środowiska artystycznego. Poprzednik Królikowskiego, Olgierd Łukaszewicz, doskonale rozumie powody, dla których aktor postanowił złożyć rezygnację. Pawłem powodowały względy zdrowotne. Mówi się, że wybory nowego prezesa będą w czerwcu. Słabo to widzę, ponieważ młodzież kompletnie nie rozumie tej organizacji. Musiałby to być ktoś w wieku 55 lat, kto może sobie pozwolić na przerwę w pracy. Bo model dawnego prezesa, kiedy wszystko robiło się społecznie, jest już nieaktualny. Ja bym się dzisiaj tej funkcji nie podjął, wyznał Olgierd Łukaszewicz w rozmowie z Fakt. Najlepsze newsy dnia, źródło, Fakt24. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio.pl na Google News.